Tak mi się akurat miejsce podobało.
Zobaczcie to. I nie chodzi mi o ten autobus, który jedzie, tylko ten dom. Patrzcie, tu mają ludzie miejsce na garaż. A tymi schodami idzie się do domu, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, który jest tam i wygląda tak. No bomba. Czego więcej chcieć? Widok z góry na całe jezioro. Fantastyczny temat. No jak tu nie kochać Włoch? Każdy centymetr kwadratowy wykorzystany. Mają pomysły.